Koncert odbył się już po raz dziewiąty z okazji obchodów Międzynarodowego Miesiąca AAC. Głównym celem tego przedsięwzięcia jest popularyzacja wiedzy na temat problemów związanych z komunikacją. Obok swoich rówieśników w koncercie wzięły udział również osoby, które posługują się komunikatorami, gestem lub obrazem. Jak co roku chętnych do udziału w koncercie nie brakuje.
Na koncercie wystąpią dzieci z Zamościa, z przedszkoli integracyjnych, ze specjalnego ośrodka szkolno-wychowawczego, oczywiście z Krok za Krokiem, z ośrodka rewalidacyjno-edukacyjno-wychowawczego, z ulicy Oli Dreszera, ale także dzieci ze przedszkola niepublicznego specjalnego z Krasnegostawu i z Biłgoraja.
W rozmowie z naszą redakcją Agnieszka Pilch podkreśliła, że koncert cieszy się ogromnym zainteresowaniem.
Mamy coraz więcej chętnych, musimy reglamentować miejsca, bo sala Zamojskiego Domu Kultury ma tylko ponad 300 miejsc. To, jak to jest ważne, świadczy fakt, że już na początku września szkoły, przedszkola pytają się, kiedy będzie koncert, czy w tym roku znowu będzie i od 9 lat udaje nam się zorganizować tę imprezę.
Przypomnijmy, że Zamość jest jednym z trzech miast w Polsce, w którym organizowane są podobne koncerty. Organizatorami przedsięwzięcia są Zespół Niepublicznych Szkół Specjalnych Krok za Krokiem w Zamościu, Zamojski Dom Kultury oraz Stowarzyszenie Pomocy Dzieciom Niepełnosprawnym Krok za Krokiem w Zamościu.